Witam Państwa. Trwa druga edycja kampanii Moc Komórek, a dzisiaj naszym gościem jest pan profesor Krzysztof Kałwak, hematolog, immunolog, pediatra z Kliniki Przylądek Nadziei, z miejsca, które Państwo też doskonale znają. Witam, panie profesorze.
Witam serdecznie panią redaktor, witam państwa.
Panie profesorze, my wiemy, że prowadzonych jest szereg badań naukowych w Stanach Zjednoczonych i w Europie, badań naukowych dotyczących wykorzystania komórek mezenchymalnych w leczeniu choroby przeszczep przeciwko gospodarzowi. Czy mógłby pan profesor nam powiedzieć, jakie są te badania, w jakim kierunku idą, jakie efekty już widać?
Prawda jest taka, że już w roku dwa tysiące czwartym w Szwecji pani doktor Leblanc przeprowadziła skuteczną terapię komórkami mezenchymalnymi u chłopca z ciężką postacią sterydoopornej choroby przeszczep przeciwko gospodarzowi. I te komórki mezenchymalne uzyskane wtedy ze szpiku kostnego własnej matki, niezgodnej w układzie H L A, doprowadziły do sukcesu i to dziecko zostało uratowane. Od tego czasu na całym świecie praktycznie toczy się wiele mniej lub bardziej kontrolowanych badań klinicznych, które usiłują potwierdzić skuteczność komórek mezenchymalnych w leczeniu sterydoopornej postaci choroby przeszczep przeciwko gospodarzowi. Najbardziej zaawansowani są oczywiście Amerykanie. Myślę tutaj o kilku ośrodkach, które prowadziły do tej pory badania z wykorzystaniem również komórek mezenchymalnych uzyskiwanych i potem hodowanych ze szpiku kostnego właśnie w tej sterydoopornej postaci choroby przeszczep przeciwko gospodarzowi u dzieci. Te badania wykazały skuteczność, odsetek odpowiedzi rzędu około siedemdziesiąt procent, a więc wysoki. Rada doradcza onkologiczna do spraw leków onkologicznych przy F D A wydała w ubiegłym roku pod koniec bardzo pozytywną rekomendację, w stosunku dziewięć do jeden głosowanie było, rekomendację do rejestracji tego preparatu komórek mezenchymalnych, który ma nazwę swoją Remestemcel L, do stosowania u dzieci ze sterydooporną postacią choroby przeszczep przeciwko gospodarzowi. Samo F D A tej rejestracji jeszcze nie dało, może trochę z powodu kowida, a może trochę z powodu swojej naturalnej ostrożności. Oni oczekują jeszcze przeprowadzenia jednego badania randomizowanego na sporej grupie chorych, czy to dorosłych, czy to dzieci. No i czekamy w tej chwili na wyniki tego ostatniego już badania randomizowanego. Jeśli chodzi o Europę, to tutaj przez wiele lat kilka ośrodków prowadziło sobie takie jakby własne małe eksperymenty medyczne, małe badania kliniczne, między innymi Monza, między innymi Mediolan, między innymi Frankfurt nad Menem i tam stosowano z różnym efektem, ale również z bardzo pozytywnym efektem komórki mezenchymalne. To doprowadziło do sytuacji takiej, że będzie niebawem duże badanie randomizowane w Europie, również w Polsce, u pacjentów dorosłych i u dzieci powyżej dwunastego roku życia z wykorzystaniem komórek mezenchymalnych w leczeniu sterydoopornej postaci choroby przeszczep przeciwko gospodarzowi. Nasz ośrodek we Wrocławiu również został zaproszony do tego badania i ja liczę na to, że niebawem ten nasz ośrodek będzie otwarty. Pierwsze, pierwsze sugestie mówią o czerwcu bądź lipcu tego roku. Planowane jest kolejne badanie również na dzieciach mniejszych, a więc rzeczywiście dzieje się, pani redaktor, bardzo dużo.
To trzymamy kciuki, panie profesorze, żeby te wyniki badań były jak najszybciej, żebyśmy mogli tę metodę stosować u tych pacjentów, który, którzy takiego leczenia potrzebują. Panie profesorze, bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.